Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, kochani. Wyzdrowiałam, jeszcze nie na sto procent, ale już prawie, prawie na sto procent wyzdrowiałam. I po prostu cieszę się jak dziecko, bo nareszcie odzyskałam energię. Przez ostatni tydzień byłam taka trochę osłabiona. No dobra, no jeszcze nie jest tak jak mówię sto procent, ale jest zdecydowanie lepiej. A przede wszystkim też jeszcze, no znaczy przede wszystkim, oprócz tego, że wyzdrowiałam, to jeszcze dodatkowo, kurczę, mam piękne włosy i czuję się po prostu jak, nie wiem, jak Beyoncé normalnie. A oczywiście trochę żartuję, ale jestem bardzo zadowolona z moich włosów. Dziś pierwszy raz e, umyłam te moje <laughs> doczepy i zobaczyłam, że rzeczywiście musimy troszeczkę wyrównać kolor, jednak mój naturalny kolor jest nieco jaśniejszy od tych e, doczepów, więc najprawdopodobniej umówię się na toner e, z Aldim, z tym moim fryzjerem. No może za tydzień jakoś tak dam trochę włosom teraz odpocząć, może za dwa tygodnie zobaczę, co on mi zasugeruje. Póki co ja i tak jestem zadowolona, ale to będą włosy, z których ja będę korzystać przez następne. On mi powiedział, że przez rok, półtora spokojnie można korzystać z tych włosów. A no i, no i słuchajcie, i czuję się wspaniale. A a propos wyglądu, to dziś pojedziemy zrobić paznokcie. Moje paznokcie niestety teraz troszeczkę zaniedbałam, znaczy zaniedbałam, po prostu są niepomalowane, nie są zaniedbane. I muszę też wyrównać do tej samej długości po prostu. E, I zrobię sobie dzisiaj jakieś fajne wzorki na paznokciach. Już wybrałam inspirację, ale pokażę po prostu inspirację i poproszę panią, żeby zrobiła mi coś w podobnym stylu, w sensie kolorystycznym, ale niech sobie poszaleje. Znalazłam takie miejsce polecone w sieci. Dużo osób pisało właśnie, że tam rzeczywiście um, te panie, które pracują w salonie, to wiedzą, jak dbać o to, żeby paznokci nie zniszczyć, bo często tutaj jest tak, że panie jak ściągają żel, to niestety tak drapią i ścierają paznokcie, że potem niewiele z nich zostaje. Ja dlatego też między innymi zdecydowałam się kupić swoją własną maszynkę do paznokci, do robienia paznokci żelowych, dlatego że jak widziałam, jak one obchodzą się niektóre te kobitki z moimi paznokciami, to po prostu aż krew mnie zalewała. No, robię sobie tylko taki lekki makijaż, nic specjalnego. Ostatnio dostałam nie aż tak dużo, ale kilko, kilkoro z Was pytało się, czy mogę pokazać swój makijaż na YouTubie. I ja zazwyczaj na to odpowiadam, że raczej nie, dlatego że już kiedyś Wam pokazywałam, jak ja robię swój makijaż, to odbiega bardzo, bardzo od profesjonalnego <laughs> makijażu. A ja robię bardzo wszystko na szybko, na przykład mam bronzer, więc leciutko um, nałożę troszeczkę tylko bronzera na pędzel i śmignę tutaj po powiekach, tak żeby to tylko po prostu nadać jakikolwiek cień. I na przykład jak wychodzę wieczorem gdzieś, albo jak teraz wychodzę na jakieś takie większe wyjście, albo jakąś randkę, albo spotkanie z koleżankami, to lubię sobie pomalować eyelinerem oczy, tak troszeczkę grubiej, natomiast w ciągu dnia lubię zrobić, zrobić sobie taką cieniusieńką kreskę eyelinerem, dlatego że ja mam dość e, małe oczy i ten eyeliner wyciąga taki fajny kształt z oczu, ale dziś może tylko tusz.
Właśnie tyle czasu nie korzystałam z tuszu i teraz wróciłam do tuszu i powiem Wam, że nie mogę przestać go nosić. Zobaczymy, co mi wyjdzie z pomalowania. A za kamerą teraz jest moje lustro, więc może nawet uda się pomalować, a może i nie. Kurczę, miałam nadzieję, że ten wstęp będzie trwał tylko dwie minutki, a to już się rozgadałam na jakieś trzy minuty. Ale przynajmniej jak skończę robić makijaż, to będziecie wiedzieli, ile czasu <laughs> zajmuje mi zrobienie takiego dziennego makijażu. Wiem, że a, takie profesjonalne to zajmują czasami nawet ponad godzinę. Przecież mnie czasami jak malowano do sesji zdjęciowych, czy nawet do pokazów. Do pokazów trochę szybciej nas malowali, bo to jednak mniej szczegółowo, w sensie bardziej wszyscy przykładali się do sesji zdjęciowych niż do pokazów. No to czasami te makijaże chyba w... czasami to trwały nawet ponad godzinę, z półtorej godziny. Jeżeli się nie mylę, to najdłużej trwało wykonanie makijażu w Indiach i tam miałam taką konkretną, grubą tapetę. Teraz jest ten moment, kiedy trzeba otworzyć usta przy malowaniu rzęs. No, tam w Indiach to naprawdę miałam konkretną, grubą tapetę i jakoś tam dawałam radę. Znaczy, dawałam radę, co ja gadam, bo już byłam wiele lat temu na kontrakcie w Indiach. W ogóle możliwe, że udało mi się, udało mi się odzyskać trochę zdjęć z Indii. Musimy zobaczyć, bo odzyskałam stary telefon, z którego korzystałam podczas kontraktu w Indiach. To jest iPhone i podłączyłam go do ładowania po czterech latach niekorzystania i muszę zrobić jakiś backup z iStorem. Nie chce mi się ten telefon odpalić, ale już znalazłam kogoś, kto mi z tym pomoże, więc może Wam pokażę te moje wszystkie makijaże. I tam zazwyczaj po tym, jak skończyłam, ja zazwyczaj pracowałam przy katalogach w Indiach, więc zazwyczaj jak skończyłam, jak skończyliśmy pracować, to zmywałam sobie całą tę tapetę, no bo wiecie, w Indiach gorąco, wilgotno, więc to bardzo złe dla skóry jest, żeby nosić jakąś grubą tapetę. Ja teraz, tak jak widzieliście, to tak naprawdę sobie tutaj tylko pomalowałam pod oczami, jeżeli chodzi o podkład, a raczej trochę korektora nałożyłam i okolice brody, dlatego że pomimo tego, że zmieniam maseczki codziennie, to zauważyłam, że zaczęła mi się trochę podrażniać skóra, więc e, po prostu lubię sobie przykryć takie lekkie nierówności, takie zaczerwienienia i tak naprawdę mój makijaż dziś gotowy. Może jeszcze nałożę sobie pomadkę, ale taką cielistą, więc to zajmuje po prostu sekundkę i za pięć minut muszę wyjeżdżać na paznokcie. Jestem bardzo podekscytowana, bo w sumie nie robiłam sobie chyba nigdy takich wzorków świątecznych, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie. No a poza tym słyszałam, że to miejsce jest bardzo ładne, drogo, dużo zapłacę. Zapłacę tak trzy razy więcej niż w innych salonach, ale jeżeli chodzi o jakieś kwestie zdrowotne, jeżeli chodzi o kwestie beauty, to wolę zapłacić więcej i być zadowolona niż, wiecie, mieć później jakieś zniszczone paznokcie czy zniszczone włosy. Oczywiście nie zawsze cena idzie w parze z jakością, to wiadomo, że trzeba sprawdzić, dlatego ja to googlowałam. Dobra, kończę gadkę, bo to i tak jest bardzo długi wstęp. Jedziemy na świąteczne paznokcie, jadę zrobić manicure i pedicure też.
Stepping Out. It's Friday night, how I'm longing for this day. Yes, I'm single, oh, we want to mingle, and my friends are on the way. You got that good, good vibe. I want to spend some time back here with you. Oh, oh.
To jest baza moich paznokci, a teraz robimy dekoracje świąteczne.
Spend some time back here with me. Oh, oh. And time after time, I am wondering who is she to me.
Znalazłam idealne miejsce na paznokcie. Wcześniej chodziłam do kilku miejsc, ale nigdy nie byłam zadowolona i dlatego też w ogóle sama sobie e, zaczęłam robić paznokcie. Kupiłam swoją maszynę, bo tak mnie wkurzały niektóre te miejsca i znalazłam po prostu, spójrzcie, spójrzcie jakie mam, nie, nie uda się teraz tutaj, później wam pokażę jakie mam paznokcie, ale mam po prostu najpiękniejsze na świecie. Zobaczcie. Ale piękne są. Tutaj mamy choinkę, tutaj mamy gwiazdki, takie, taki świąteczny manicure. No po prostu uwielbiam to miejsce i mam tak sympatyczna jest pani, która robi mi paznokcie. A teraz robimy stopy, ale stopy już bez żadnych wzorków, zwykłe biały, zwykły biały kolor. Um, I chyba skoczę później na zakupy. Mam ochotę się dzisiaj troszeczkę rozpieścić po tej chorobie. Powiem wam, że naprawdę mi się to przydało. Zrobiłam sobie włosy, czuję się po prostu pięknie, więc e, póki mam taki stan, że po prostu, wiecie, chcę się rozpieścić, chcę sprawić, żeby było mi jeszcze przyjemniej, to jeszcze sobie dzisiaj pojadę właśnie na zakupy. Muszę kupić trochę nowych ubrań. No i zobaczymy. Moje koleżanki są teraz na takiej pchli, pchlim targu i chciały mnie tam zabrać. Tam, to jest taki pchli targ z używaną odzieżą, ale takie same dobre marki. No ale już miałam umówione spotkanie, więc zobaczę, albo dołączę do nich, bo nie wiem, jak one długo tam będą, albo gdzieś po prostu połazimy sobie po sklepach. Mam nadzieję, że coś mi się uda kupić, bo potrzebuję nowych ubrań zdecydowanie. Ten salon jest tak niesamowity. Właścicielka ze mną siedziała chyba przez jedną trzecią wizytę z Holandii dziewczyna i tak sympatyczna. Do tego dziewczyna, która robiła mi paznokcie, tak samo w ogóle taka spoko, że wymieniłyśmy się Instagramem ze sobą. No i paznokcie gotowe, więc teraz pora na zakupy. A w ogóle też dostałam <laughs> zaproszenie od właścicielki, powiedziała mi, że słuchaj, zanim przyjdziesz poprawić paznokcie jakby za miesiąc, no bo trzeba będzie je zrobić od nowa, to możesz tutaj zawsze wpaść na kawę i tak dalej, więc o, czuję się taka rozpieszczona. Potrzeba mi, potrzebowałam tego, wiecie, po kilku dniach siedzenia w domu i czucia się, no wiecie, byłam chora, co nie, no to nie czułam się najpiękniejsza, ani nie czułam się jakoś dopieszczona, to teraz czuję się rozpieszczona wręcz. Jedziemy na zakupy.
Oho, wygląda na to, że tam się chyba burza zaczyna zbliżać powoli. A nie mam płaszcza przeciwdeszczowego, ale trudno, trudno, jakoś przeżyję. Na pewno będzie dobrze. Uliczka dookoła mnie wygląda tak, a tutaj mamy sklep polecony przez moją koleżankę. I to jest taki sklep e, Factory, czyli tam wyprzedażowy taki. E, I moja koleżanka znalazła tutaj przepiękne ubranie, więc zobaczymy, co uda mi się upolować. Ja zazwyczaj mam problemy ze znajdowaniem rzeczy w takich miejscach, ale, ale może coś akurat się trafi. To są takie końcówki kolekcji i staram się ostatnio w sieciówkach nie kupować. E, a może to też jest sieciówka? Nie wiem, ja się nie znam za bardzo na zakupach. Zobaczmy, co uda się znaleźć.
On and off. I can't no. I just gotta know where you are if I want to remain sane. But you're ghosting every text and call.
Oczywiście nie wiem, czy te wszystkie ubrania będą na mnie pasowały, ale już dużo znalazłam rzeczy, które mi się podobają.
Oh no, you could be running off with somebody else.
Będziemy przymierzać, ale zobaczcie tutaj, bo się zdziwiłam. Można też kupić sztuczne futra.
Boy, I ask myself, yeah.
Trochę chyba za ciepło, ale co kto lubi.
Wait, maybe you're just off doing what you said.
O, sweterki. O Jezu, jaki ten jest śliczny. Mojej przyjaciółce z Polski by się spodobał ten sweter, to to wiem na pewno.
Think I lost myself. Tell me what's the hold up, baby. Tell me why your phone's off lately. I don't wanna go all crazy.
Fajny klimacik tutaj pa- panuje. Się spytałam, czy jest łazienka i zostałam tutaj zaprowadzona, więc tak bardzo swojsko. Tutaj jest kuchnia, tam łazienka, a tutaj takie podwórko i wracamy na zakupy. Umieram, jestem po prostu cała mokra, to było tak gorąco, że po prostu aż cieknie ze mnie. Pani, od której kupowałam, to tylko cały czas mi e, przystawiała chusteczki, znaczy podawała mi chusteczki, żebym się otarła. <laughs> Ale jestem tak zadowolona, Boże, jakie piękne rzeczy kupiłam i połowa z nich to była używana, tak zwana pre-loved tutaj się mówi. Dobra, jedziemy do domu, bo widzę, że czarne chmury nade mną, a ja nie mam płaszcza przeciwdeszczowego. Ale mam szczęście, normalnie za dziesięć minut bym była w domu, nawet mniej. I akurat jak skończyłam robić zakupy i chciałam jechać do domu, to się rozpadało. Teraz właśnie nie wiem, czy czekać, czy nie, bo tam się już powoli zaczyna przejaśniać, ale nie wiem, w którą to stronę idzie. A ja zapomniałam wziąć swój płaszcz przeciwdeszczowy. A kupiłam prostownicę do włosów i nie mieści mi się pod skuterem, więc nie chcę ryzykować, że mi zmoknie. Widzicie, jakie problemy dzisiaj? <laughs> O, potrzebowałam takiego dnia, potrzebowałam takiego dnia, żeby troszeczkę się rozpieścić. Słuchajcie, po kilku dniach leżenia w łóżku to po prostu czułam się jakaś taka rozlazła i w ogóle taka... Bleh. I teraz w sumie też się tak trochę czuję, ale zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Słuchajcie, po pierwsze mam zrobione paznokcie i są prześliczne, jestem tak zadowolona. Ja rzadko kiedy robię sobie wzorki, ale no zobaczcie, jakie śliczne i to są ręcznie robione wzorki. Jestem tak zadowolona z tego salonu, w którym byłam, że aż nie mogę się doczekać, kiedy tam wrócę. W ogóle właścicielka mi powiedziała, że następnym razem zabierz ze sobą koleżanki i od trzeciej po południu koktajle nawet mają, słuchajcie, za darmo, jakby wliczone w cenę paznokci, a więc no na pewno wrócę, na pewno wrócę za miesiąc. No i później jeszcze skoczyłam sobie na zakupy, kupiłam sobie taką prostownicę do podkręcania włosów, Aczkolwiek, jak możecie zobaczyć, tylko troszeczkę zakręciłam, jeszcze będę się uczyć, jak to wszystko tutaj ogarnąć. No i zrobiłam takie duże zakupy. Wiecie co? Muszę wam coś powiedzieć, bo pamiętacie pewnie, że ja się tak mierzyłam i mierzyłam sobie obwód i tak tylko liczyłam na to, że Boże, Boże, niech mi spadną centymetry. Chcę już schudnąć, chcę wrócić do mojego standardowego takiego ciała, do którego ja zawsze byłam przyzwyczajona. A teraz od ponad miesiąca, już chyba nawet dłużej, nie mierzę się. I wiecie, jak mi to, jaki mi to dało spokój ducha. Boże święty, mam gdzieś totalnie to, w jaki rozmiar ja się zmieszczę. No dobra, troszeczkę jakby wiecie, no chciałabym wrócić do starego rozmiaru, ale generalnie to jest taka malutka, malutka myśl, która siedzi gdzieś tam z tyłu głowy. A tak ogólnie to po prostu cieszy mnie to, jak mi się ciało rzeźbi. I dziś kupowałam e, ubrania w różnych rozmiarach, bo tak naprawdę wzięłam do przymierzalni i S K, i M K, i L K i byłabym zadowolona z jakiejkolwiek. E, większość rzeczy to S K i M K, więc powiedzmy, że tak jakby wróciłam do swojego ciała, ale to jest nieważne, bo chciałam wam powiedzieć, że zauważyłam, że w ubraniach jakby styl, który miałam kiedyś, nie wyglądam już tak dobrze, jak wyglądałam kiedyś, kiedy byłam szczuplejsza, bo po prostu mam troszeczkę teraz inny typ sylwetki, ale kupiłam sobie takie piękne ubrania, więc, więc, więc jak zakładałam te moje stare ubrania, to myślałam sobie, nie no, jakaś taka duża jestem, tutaj coś mi się wylewa, tam jest coś nie tak i tak dalej, bo ja po prostu źle sobie teraz ubrania dobierałam do typu mojej sylwetki. I teraz zobaczcie, jaką mam piękną sukienkę. Dziś pokażę wam tylko jedno ubranie, które kupiłam. Podoba mi się to, teraz jak patrzę do lustra, podoba mi się to, co widzę w lustrze. I właśnie, i to nie o to w ogóle chodziło, jak sobie wkręcałam do głowy, że Boże Święty, muszę, muszę, muszę te centymetry zrzucić. Nie, to chodziło po prostu o to, żeby zadbać o siebie w taki sposób, żeby czuć się ze sobą dobrze. Ja teraz czuję się bardzo zadowolona z tym, jak wyglądam i mam... E, naprawdę mam gdzieś to, czy mój rozmiar się zmniejszy. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że teraz przez dziesięć dni nie byłam na siłowni, więc e, i nadal się czuję trochę osłabiona. Jutro jeszcze też nie pójdę na siłownię, ale mam nadzieję, na siłownię, ale mam nadzieję, że od poniedziałku wrócę, bo po prostu podoba mi się rzeźbienie ciała i podoba mi się praca nad moim ciałem, podoba mi się taka normalna, zdrowa kontrola, która sprawia, że no nie wiem, jakby zyskuję dodatkowe siły. Ale mam już gdzieś to, żeby, nie wiem, żeby być na jakiejś diecie tysiąc dwieście kalorii czy coś w ten deseń. A, bo teraz po prostu fajnie sobie tak zorganizowałam to, że często ćwiczę na siłowni, jak nie jestem chora i dzięki temu mogę sobie wyskoczyć na kolację ze znajomymi, mogę jakby cieszyć się też jakimiś dobrymi przysmakami i od razu humor jest lepszy, od razu człowiek odżywa. Ale też wspomniałam o tym, że ja jestem teraz bardzo zmęczona. To był dziś pierwszy taki, no, trochę bardziej intensywny dzień od kilku dni, kiedy rzeczywiście byłam poza miastem, kiedy trochę pojeździłam, Jakby miałam styczność z ludźmi i ja już całe szczęście wyzdrowiałam, nie mam ani kaszlu, ani zawrotów głowy, jakby nie mam już żadnych e, objawów, oprócz tego, że dziś, teraz już na przykład czuję się tak padnięta, że jest godzina teraz siedemnasta trzydzieści i jak skończę nagrywać ten odcinek, to chyba położę się spać. A w ogóle najlepsze jest to, że ja wróciłam do domu, słuchajcie, i sama dla siebie stwierdziłam, że a, zakręcę sobie włosy, poprawiłam sobie makijaż, przebrałam się w tą moją śliczną sukienkę, którą po prostu uwielbiam. To chyba teraz będzie moja ulubiona sukienka. Po prostu dla samej siebie.
No niestety złośliwość rzeczy martwych tutaj mnie dopadła, przepraszam, padła mi bateria w mikrofonie, nawet nie wiedziałam, nie zauważyłam nawet tego. No a podsumowując, to był bardzo udany dzień i wiecie co, ja czasami mm, w tym takim szybkim tempie e, pracy, życia zapominam o tym, żeby sprawić sobie samej prezent i myślę właśnie, że grudzień to jest taki miesiąc, kiedy ja sama dla siebie jestem świętym Mikołajem i troszeczkę się rozpieściłam, bo czasami naprawdę o tym zapominam i więcej kupuję, nie wiem, dla moich bliskich niż dla samej siebie, albo bardziej rozpieszczam moich bliskich, a nie samych siebie. No i dlatego właśnie tak chciałam da- dać taką przypominajkę, żebyście Wy nie zapomnieli o tym, że czasami jak się zrobi dla siebie coś małego, nawet jak się pójdzie na jakieś głupie paznokcie albo zmieni się fryzurę, to jakoś tak takiego kopa można dostać i warto jest doceniać jakieś takie drobne rzeczy też, bo ja do tego doszłam po wielu, wielu latach, że wolę się cieszyć z takich małych drobnostek, które zdarzają mi się codziennie, każdego dnia, niż cieszyć się tylko z takich wielkich, pozytywnych rzeczy, bo jednak z tych małych rzeczy nasze życie jest zbudowane. Wielkie dzięki za to, że ze mną byliście. Już niedługo nagram haul zakupowy z tego, co kupiłam, natomiast to już nagram po świętach, dlatego że jutro zabieramy się za gotowanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!